Cześć, witam Was. Dzisiaj powiem troszeczkę o treningu aerobowym, a treningu nóg w okresie redukcji. Jak wiadomo, tutaj, żeby przyspieszyć troszeczkę proces redukcji, wykorzystuje się często trening aerobowy lub trening interwałowy. Oczywiście jakikolwiek dodatkowo wysiłek fizyczny o niskiej intensywności, czy to spacery, czy jeżdżenie na rowerze, poprawia, przyspiesza nam tutaj proces spalania tkanki tłuszczowej. Jako że podczas redukcji wykorzystujemy głównie do wykonywania treningu aerobowego nogi, bo są one, te mięśnie, najsilniejsze mięśnie nóg i są w stanie dużej ilości <clears throat> energii zużywać podczas wysiłku i dodatkowo nie męczą się, są do tego przyzwyczajone, ponieważ w procesie ewolucji poruszamy się na nogach już od dawien dawna, więc te nogi generalnie są dobrym narzędziem, dobrym sposobem do spalania dużej ilości energii, a co za tym idzie przyspieszenia spalania tkanki tłuszczowej podczas redukcji. Natomiast podczas przygotowań <clears throat> do zawodów tutaj dochodzi kwestia uzyskania odpowiedniej separacji na nogach i bardzo częsty błąd popełniany przez ludzi podczas redukcji, czyli to ktoś startuje w zawodach, czy osoba, która po prostu przeprowadza sobie tą redukcję w celu poprawienia jakości sylwetki. Bardzo często popełniany błąd to jest robienie zbyt dużych ilości aerobów, zbyt ostrej diety, zbyt niskiej kalorycznie diety, ale przede wszystkim robienie zbyt dużej ilości aerobów, czyli robienie aerobów codziennie, dwa razy dziennie nawet i robienie tych aerobów często zbyt ostro, na zbyt wysokiej intensywności. I wtedy po prostu nie jesteśmy w stanie uzyskać odpowiedniej separacji na tych nogach. Jako że tutaj bardzo często piszecie pod zdjęciami, które wrzucam, o tym, że mam dobrą separację na nogach, zdradzę Wam, jak uzyskać taką separację, jak zrobić tak, żeby te nogi były wypoczęte i żeby było widać dokładnie miejsca, w których oddzielają się od siebie części tutaj mięśni czworogłowych czy mięśni dwugłowych uda. Oczywiście przed zawodami 10 dni, 7 dni przed zawodami nigdy nóg nie ćwiczę i większość zawodników też robi w ten sposób już ciężki trening nóg. Zaprzestajemy na około 10 dni czy 7 dni przed zawodami, żeby te nogi po prostu sobie wypoczęły, ponieważ nogi zmęczone, regularnie atakowane ciężkim treningiem siłowym, plus aerobami, plus oczywiście organizm okupiony w okresie redukcji dietą na ujemnym bilansie kalorycznym, nie będzie pozwalało to, te wszystkie czynniki nie będą pozwalały na odpowiednią regenerację, nogi będą cały czas zmęczone, więc będą te mięśnie otrzymywały większe ilości wody, ogólnie w tych nogach większe ilości wody powodują to, że nigdy nie uzyskamy końcowego szlifu, końcowego zarysu taki, jaki chcemy.
Bardzo ważną rzeczą i nie wiem, dlaczego tak się przyjęło i ludzie też się dziwią w momencie, gdy mówię o tym, aby robić aeroby zaraz po treningu nóg, czyli w dzień treningu nóg, natomiast na następny dzień odpuścić. Nie wiem, dlaczego się tak przyjęło, że jest takie zdziwienie tą teorią, ponieważ większość ludzi niestety robi tak, że w dzień treningu nóg nie robi aerobów, natomiast w kolejny dzień, następny dzień, gdy wykonuje jakiś trening inny na inną partię, robią ci ludzie z kolei aeroby. Niestety nie jest to dobrym rozwiązaniem, ponieważ nie pozwala to na odpowiednią regenerację, <clears throat> zwłaszcza jeżeli kręcimy tych aerobów w tygodniu dużo. Zdecydowanie lepiej jest zrobić aeroby w dzień treningu nóg, domęczyć już te nogi i dać im później czas na regenerację, dać im przynajmniej jeden dzień po treningu nóg 100% regenerację, czyli nie kręcić aerobów po treningu nóg. I tak te nogi będą pracowały, i tak te nogi nas, prawda, niosą po schodach, po chodnikach, po ulicy, gdzie spacerujemy, gdzie idziemy, gdzie się przemieszczamy, siadamy gdziekolwiek, siadamy na krześle, siadamy na <laughs> toalecie, wychodzimy po schodach, wszędzie te nogi tak pracują, więc one tak czy inaczej nigdy w 100% nie będą odciążone. Więc zdecydowanie dobrym rozwiązaniem będzie danie im 100% odpoczynku, przynajmniej od treningu aerobowego w dzień po treningu nóg, czyli na dzień kolejny. Najlepiej jest ten trening aerobowy odpuścić, natomiast wykonać go w dzień treningu nóg, czy nawet trening interwałowy, żeby już dopalić maksymalnie te nogi, <clears throat> dać im maksymalnie tutaj bodziec w postaci treningu siłowego plus trening aerobowy lub trening siłowy plus jeszcze później jakiś krótki interwał. Jest to troszeczkę inny rodzaj wysiłku niż przy ciężarach, niż jaki będziemy robili przy przysiadach, przy wyprostach, przy uginaniu, przy jakichś wykrokach, robiąc tam w seriach danej ilości powtórzeń, więc można spokojnie tutaj też zrobić interwał, natomiast na dzień następny dać 100% odpoczynku, żeby te nogi miały czas na regenerację i żeby nie trzymały takich ilości wody, żeby uzyskać końcowy zarys i separację tych nóg. Taka jest moja teoria, takie jest moje zdanie. W moim przypadku się sprawdza. Myślę, że w Waszym przypadku też się sprawdzi i będzie to najlepsze rozwiązanie, aby prawidłowo, prawidłowo budować i redukować swoją sylwetkę i uzyskiwać ostateczny szlif. Pozdrawiam.